Hejka ludziska, z tej strony Ambroz, witam was ponownie w grze Two Worlds, kontynuuję naszą przygodę i powiem wam jedno. Tylko ja jestem w stanie nie zauważyć, ile coś kosztuje. <laughs> I przypierdzielić całą kasę. Spoko, z 50 tysięcy mam 10. Miałem 2000, ale sprzedałem rzeczy z bandytów, więc trochę mi się zwróciło. A mamy tu w ogóle jakąś wiochę. Kapitanie Pelerynka. Spoko. A mniejsza o nich, nie mam ochoty tu z nimi rozmawiać.
I have much to do.
Ale zawsze masz much to do. Tak jest, za chwilę dotrzemy do głównej drogi, więc się będziemy tu musieli cofać. Pole maku! To oni hodują mak. Uj, niedobrze. Wiesz, że to Tak, widziałem was. Papa. Za hodowlę maku grozi więzienie. Jest oczywiście to nielegalne. Gro, nie ścinaj mi, powiedziałem ci kurde coś. Naprawdę, tylko ja potrafię przypierdzielić prawie 50 tysięcy w chwilę. Jeden ciosem, trzy. Spoko. Dobra, teraz będę musiał czemu to zabijać bandytów. F4. To jest główna droga gdzieś. Tak, autosave mam gdzieś co 10 minut ustawione, więc żeby nie było, że wiecie, coś się nagle stanie. O, widzimy już magiczną kropkę na radarze, niebieską. Normalnie musimy aż uratować kropka. Ja bym chciał sobie zejść, kurde, do głównej drogi. A nie, to są ścięte drzewa, dobra. I czyżby to był obóz bandytów? 45. 4, walka obronna.
Hi, you!
Tak jest, bandyta, na razie.
Put down that pesky weapon!
Nie. O, masz fajną tarczę. Wow, nie mam regeneracji na sobie. Wow, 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 wiać. Przeklęci łucznicy. 6. 8. Leczenie. 0. Dobra, teraz mogę się z wami bić. Jest was mniej. Ty chędożony mały Legolasie. Jeszcze mnie zwiałeś. Ja ci kurde dam zwiać. Pięknie jeszcze wilki się tu napatoczyły. To chyba wszyscy. Dobra, tracimy dosyć sporo zdrowia, co mnie trochę niepokoi.
No, pozbieramy z tych trucheł wszystko, co tu jest. I opędzlujmy te ciała. Nienawidzę bandytów wręcz. Co ty miałeś? Miecz ciemności. Fajna zabawka. Sprawdzimy, czy nam to podlepszy statystyki. Tak, to jest normalnie super. A ty miałeś gówno. Dobra, w takim razie 2004. Ten ma trutki sporo, no ale trudno. Dobra, damy go może ducha. 300. Ładnie, mam już dwa zajebiste miecze. Fajnie. Ekstra to teraz wygląda. Dun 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 dun. Dobra, opędzlujmy tego bandytę. Dobrze, już mogę dosyć sporo więcej nosić niż wcześniej. Macie kunię i macie skrzynkę. Super. Akurat tego, co mi brakowało. Czyli klejnot ognia i klejnot ducha. Ten już ma po 300 wali z ducha. Od razu mi się przypomina ten tekst, jak był raport na temat Tibi. O, ja walę z Aksa, a mój kump... <laughs> No, było swego czasu bardzo dobre. No, konia nie użyłem, bo ja nie lubię. Tu jest jeszcze skrzyneczka. Tak jak myślałem, że coś mogę pominąć. Dwa zaklęcia, zbroja, kryształ kwarcytu, czy jakoś tak. Super. Od razu wzmocnimy naszą broń. Kilgorin, miecz ciemności. I mamy zwierzaczka. Cześć. Padł po jednym ciosie. Żal. A nie lubię, kurde, jak jest mgła. O, właśnie się przyrzeza. Co my mamy? 4 kamienie i coś tam. Co, pójdziemy sobie do 4 kamieni? A czemu my nie? Zawsze to są stworki. Pam. A ja potrzebuję teraz rzeczy na gwałt, rzeczy na sprzedaż. Będę tu wszystko, co się kurde rusza. No, kolejne stworki. Nie, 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 ping. Nie, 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 ping. Gówno ci robię, wiem o tym. O, masz kumpli. Dobra. Pa. Pa.
Ładnie krytyki wchodzą, ale widzę, że jednak, znacie,
That's interesting.
skok przeciwników, jeżeli chodzi w poziomach, jest zatrważający. A, to jest wioska czterech głazów. Chyba wiocha. Dobra. Wracamy na główną drogę. Idziemy kurde na przełaj. Muchomor czerwony.
Aha.
I tam widzę kapliczkę od many, genialnie. Więc od razu ją odkryjemy. Dobranoc. Nic nie goni nic. A tu jest od życia. Super, przynajmniej wiem gdzieś o drodze. I tam chyba jest wiocha. Chyba. Misiu, misiu, chodź, ja cię zabiję. 16 tysięcy. A co tu są za fortyfikacje? Jest też grizzly. 24 tysiące, on ma sporo ma życia. Ten grizzlak. Jakieś ruiny najwidoczniej. No i właśnie smaczki, o. Idziesz, widzisz coś, spadasz, to jakieś ruiny. Jakieś kaczki, które słyszę. Dobra, tu jest misiek i tam jest kolejny obóz bandytów. Wiecie, co to oznacza? 4, 6, 8. Dzień dobry bandyci, jak wam mija dzionek? A, pardon, orkowie. Uuu, całkiem sporo ich tu. I no level up. Panie, no są krytyki wchodzą, genialnie.
Say hello to death.
Say hello to death. Chodź tu! Mały dziadzie. O, przeżył mój krytyk. Chodź tu, chodź tu teraz ty. Dziękuję. Obóz orków został wyczyszczony. I zobaczmy, mamy poziom, więc genialnie 105. Siłę sobie odrobinkę podwyższymy o 2, życie o 1, to też i życie też o 1. Mamy 2 punkty umiejętności. <laughs> Na co by to wydać? Pułapki. Szybkość 10, ła, 10%.
Idziemy może tu, naciągnięcie początkowe na więcej.
Healing powers.
Healing powers, heal my ass! Dobra, zobaczmy, co oni tu. Jakieś tam śmieci mieli, ale zawsze to jest coś na sprzedaż. Przynajmniej nie waży to dużo. No już chyba karawanę napadli czy coś. Przecież tu nie mogłem nic więcej. Ja mam naprawdę miejsce mi się to kończy. O Boże święty, dobra. Wiesz co, wrócę do was, jak ja to sprzedam wszystko, no hej. No, wracamy, pozbierałem, no jednak widzę tutaj orkowie urządzili sobie małą pułapkę. A my ruszamy dalej w stronę miasta, bo nic innego nam tu nie pozostaje.
Take that.
Ładne krytyki, no ale tego nie zbieram. Ile w ogóle mam kasy? Jeszcze nie sprzedam, jeszcze mam już 32 tysiące, całkiem szybko zarabiamy na nich. To jednak, wiecie, ja nie zbieram tego aż tak bardzo. Więc mogę sobie pozwolić na takie mocną sprzedaż. Kurde, musi to lać. Dobra, pozbędziemy się tych wilków tutaj.
Lovely weather.
To jest jakiś srebrny, jakiś mocniejsza chyba wersja. Wersja 2.0, kurde. Tak, jest, mamy miasto. W końcu oddam tą przeklętą paczkę do tej cholernej gildii kupców. To są znowu jakieś ruiny. Coś zajrzymy do nich. No ja, jakie tu będą bandyci. Dobra, jest wielki pająk. To może być ciekawe. Nie ma zamiaru z nim. Olbrzymi pająk. Dzień dobry.
Oh, not again.
Czy go osłabię? No, to są krytyka. Dobranoc.
Die quickly.
Co to za paskudztwo?
Aha.
I tam jest więcej. No i to jest dobre system na naciągnięcie. Więc on od razu tam dosyć szybko tu mogę nawet strzelać. Muszę długo czekać, aż on porządnie, wiecie, naciągnie łuk. Giń, paskudo. Zobaczymy, co tam jest dalej. Jak to będzie olbrzymi, ultra mega pająk, to się...
Dobra. Wolę się do niego nie zbliżać, nie znam jego możliwości. Przecież tak długo nie korzystałem, bo nie miałem aż tylu, wiecie, umiejętności pod łuk. Teraz będę głównie w łuk pakował. Nie, na całe szczęście nie było nic złego. I jest teleport. Dziękuję, dziękuję za teleport. O, to właśnie miasta wyrosły przy tych teleportach głównie. Dobra, oddajmy w końcu tą przeklętą paczkę i będziemy ruszać na drugą stronę. Dzień dobry, zostań Jolkę. Cześć chłopaki, masz piwo? Muszę się udać do tego budynku. Gildia kupców. No nie mówcie mi, że jest zamknięta. Był smutek. Też macie zamknięte. Masz fajną pelerynkę, stary. O.
No, no more homeless, I prithee. My home is full.
Homeless?
<laughs> Jaki...
Oh, where are my manners? Good day to you, stranger, and well met. Forgive me. Things are terrible these days.
Many homeless people in Catalan, eh?
Indeed, and 'tis always the same people who take them in, while others rattle around in their houses alone.
Aye, I heard, but I doubt I can help you there.
Mayhap you can. An old wretch by the name of Rose Primsey lives nearby. Mayhap you could persuade her to take in some of the homeless.
Mayhap you could persuade her to take in some of the homeless. I've always been too soft-hearted, so my home is full and her many rooms are unused.
Widzę, dobry z ciebie człowiek. Postaram się ją przekonać. No, żegnaj.
Farewell.
No, dostaliśmy zadanie. Co, czy ta chata? Dzień dobry, to sam Rose?
Aye, what is it?
Chciałem zamienić z tobą kilka słów. Czy pozwoliłbyś kilku bezdomnym osobom zamieszkać w swym domu?
Nay, 'tis my house, and I'll have no dirty strangers in it.
Peace be with you, good dame.
No wiesz.
I regret that I troubled you.
Nie, spróbujmy jeszcze raz. No i... A nie można z nią już nawet pogadać. Sorry, stary.
Have you spoken with her yet? A cold-hearted witch, eh?
No. A, praca plan działania.
Oh, I understand. 'Tis a delicate matter indeed.
Dlaczego ta stara kobieta jest taka bezduszna?
Life has not been kind to her, and she has no wish to be hurt again, so she's closed her heart.
Mhm. Skąd wzięli się bezdomni?
<sighs> From the smaller villages around Catalan. Their lives are in danger out there.
Dobra, na razie.
Farewell.
No, bo na tyle. A, trzeba będzie jakoś wymyślić, jak ją przekonać, ewentualnie dać coś na luz. Ja chcę iść do gildii kupców, kurde. Ja jeszcze macie zamknięte red. I mieć czynny od świtu do zmierzchu, kurde. Coś ciekawego? Nic. Myślę, że błąd w teksturze znalazłem.
Greetings.
To jest brama. I to jest część gildii. Dzień dobry.
Welcome to the fascinating world of Garondel. Do you wish to know what the future brings?
Nie.
Nay, I am not so sure that your science works.
<laughs> Fajny ten hełm.
Ah, another unbeliever. But mayhap you could do something for me.
Mayhap, but what?
No właśnie.
There is a man called Fariel who says he is an astronomer. He ridicules me at every turn. I hate him.
Come to the point.
No i co?
What do you want?
I wish to teach him a lesson about the world of astrology. All you have to do is unleash a harmless summon spell in his home.
You are a nasty person. However, I am a gold-greedy mercenary. How much?
500 in gold.
To nie czyste soki. Nie, to nie jest zadanie dla mnie, starczy.
'Tis your decision. Come back here if you change your mind.
Nie, nie będę tego robił.
Got lots to do, but ask away.
Nie mam zamiaru, kurde. No jest w końcu ta gildia otwarta, czy mam tu, kurde, stać i kliknąć?
Siema. No to jesteś ty.
Fiddlesticks! I suppose you want a horoscope too. I am an astronomer, not a cheap fortune teller. Your miserable love life holds no interest for me.
Hold, old one. I am not superstitious, and I have no time for girls except mayhap one. You seem somewhat nervous.
I am an astronomer, not an astrologer.
O Jezu, astronom.
I research the skies. Mayhap I can also find Azerol in his flying tomb. <laughs> Nincompoops. By the way, my name is Fariel.
Why are you so nervous with strangers?
Fariel, a nie Ariel.
I need silence for my research. Yesterday, one of these stupid moonstruck boys barged into my observatory and broke a lens in my telescope. I am lost without my telescope.
Ah, mayhap I can help you.
Verily? I will have to make a new lens with a flawless diamond from the dungeons below the city. If you manage this, I shall show you my gratitude in pecuniary form.
Ile? Dobrze, astronomię. Pomożemy mu.
Wonderful. I will name the next new star after you.
Może być. Chcesz mi powiedzieć, gdzie jest... Dobra, żegnaj.
Farewell.
Nie interesuje mnie wróżbita żaden. Mam kolejne zadanie. Sobie pewnie później nie usłyszałem, czy gildia jest w końcu.
Hold. Stand. Maliel's bunions. Hold.
Dobra, dobra, sorki.
Halt! A witness saw you stealing.
Ile macie za... Nie kradnę.
Pay 30,000 in gold or get out of the city. Now!
Dobra. Nic nie poznaj kwoty.
You think you can buy me, huh? I'll show you, scum.
Jak chcecie się bić, proszę bardzo. A, sobie zrobimy wrogów w mieście, trudno. Zarobię sobie, kurde, na was. Nie macie szans. Wracaj, wracaj tu.
Wszystkich tu powybijam, to w ogóle będzie śmiesznie. Dobra. Autozapis. Kawalorn. To jest najpóźniejszy, dobra, wczytaj. <laughs> Troszeczkę przegiąłem, no ale kurde, chciałem się tam dostać. No, jesteśmy tutaj akurat. Dobra, mniejsza o tego pająka. Jeszcze raz ten teleport. Dobra, i w tym miejscu podziękuję wam za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach Two Worlds. Hej ludzie, cześć, pa.